Cześć, tu Madzia, jest ze mną Purpose.
Dzień dobry.
Smacznego. I jest Vertez.
Siemanko, cześć, cześć.
I my jesteśmy w Grounded i dzisiaj, dzisiaj Purpose będzie nas uczył robić maski. Tak?
A to najpierw nie, to zanim my maski zrobimy, to jeszcze trochę musi potrwać. Najpierw musimy się udać do lasu, słuchajcie, jagodowego, który jest tam.
O, będzie papu?
O ty.
Znaczy z jagódek się akurat jako tako nie da jeść. Potrzebujemy z nich zrobić skórę jagodową, która jest potrzebna do robienia maski. A żeby zrobić tą skórę jagodową, to najprawdopodobniej, bo nie pamiętam tego aż tak dobrze, trzeba będzie w tą suszarkę dokończyć. Tak, musimy zrobić suszarkę. Więc jeżeli po drodze spotkamy, słuchajcie, bombardiery, to trzeba bombardiery niestety kylem.
No to chyba dobrze, tak?
No, one nie są jakoś specjalnie słabe, ale no, my nie damy rady.
Kill him with fire. <laughs>
Hmm.
Damy, damy.
Już tyle razy sobie poradziliśmy, że wiesz. Bartek, nie widziałeś gdzieś jakiegoś picia po drodze?
Właśnie się rozglądam za tym.
No właśnie, rozglądajcie się za pićkiem, tak.
No ja właśnie też za tym się rozglądam.
Pićko jest w cenie. O, ja już na przykład jedno pićko widzę, więc dobra, to kobiecie damy pierwszej. Chodź tutaj. Proszę cię bardzo.
<laughs> Jak fajnie na mnie chlapnęło, dziękuję.
Okej, akurat, ja akurat obok znalazłem.
No i drugie widzę, że już Vertez sobie znalazł. A ja jeszcze mam trzecie tutaj, więc... Madzia!
Ej! Czekaj, bo mnie to to... Czekaj, ja chcę... To, o, to na to się przyłączyć. O.
O, ja też musiałem sobie zrobić... Dobra, mamy to.
Dobra.
Ale ja bym je olewał, bo to, to są, to są takie gówniaki, które tam nie ma co na, na nie zwracać uwagi.
Jestem napited.
To, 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 to takie, nie wiem, takie...
A, ale gryzie!
No gryzie, ale nic nie robi. Tylko bardziej straszy niż gryzie.
No w sumie. Jeszcze ładnie wygląda, bo czerwone.
<laughs>
Zapraszam. O, idziemy w stronę wschodzącego słońca. Czyż to nie piękne?
O, jak ładnie właśnie. Mi się strasznie tutaj grafika podoba.
No, grafika jest przepiękna, to prawda. Tutaj mamy, słuchajcie, ogryzek, mamy hot dogsa, mamy...
Byliśmy ostatnio tu.
Tak, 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 mamy ciasteczko i zaraz właśnie mam nadzieję...
Gdzie ciasteczko?
Ciasteczko powinno być zaraz tutaj, ale nie ma tutaj ciasteczka w tym momencie. No to trudno, bo jeszcze Oreo tutaj jest.
O, nie wiedziałam. Jeszcze ciasteczka nie widziałam właśnie.
Dobra, wydaje mi się, że to jest tutaj, ale ręki sobie nie dam uciąć, bo mam ogromny problem w tej grze, żeby zorientować się, gdzie co jest. Tak, to tutaj. Yy, bo tutaj wszystko wygląda przez tą trawę, tak jak jest wysoka, to to wygląda tak samo, nie? I nigdy nie wiem, w którą stronę mamy iść. Dobra, mamy dwa bombardiery.
I co, łuk?
Super.
Łuk na bombardiera, czy co?
A chyba że to tarczówki, bo nie, no to, to raczej bombardiery. Yy, trzeba się tak, tylko że
Nie, bombardiery, bo mają zielone, a tamte nie były zielone.
tylko że trzeba byłoby się jakoś... Oho!
Już jest fokus, już jest fokus.
Dobra, już jest fokus, no to, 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 to walimy.
Ale im ładnie schodzi.
Mhm.
O, prosto we mnie, nie? Co ty robisz?
Uwaga, bo nie, nie stać w tym, co one strzeliły, nie? Bo jak, jak będziecie w tym stali, to jest dupa.
Ała, ała. Ja zostanę, może na liściu się uda.
Mhm.
Najgorzej, że tu nie ma za dużo miejsca do uciekania, bo się ciasno robi.
Czekam. <laughs>
Oj, ja drugiego zaczepiłam. Gdzie wy jesteście?
Dobra, ja już do, dokończę tego bombardiera, bo już mu dam radę.
Też, też go kończę.
Ej, pająk za nami!
Dobra, ubiłem.
Pająk!
Ej, mrówka mnie bije.
No właśnie nie wiem, dlaczego ona nas bije.
A mnie pająk zaraz zeżre, panowie!
Robim co możem. Gdzie jesteś?
Nie wiem, gryzie to!
Kurna, nie widzę cię.
Wow, bombardier mnie bije.
Pająk mnie zeżarł.
Dobra, ty tutaj leżysz. Okej, już do ciebie idę. Ty, Vertez, ty się zajmij tym bombardierem.
Właśnie zajmuję, bo on poszedł do mnie i mnie gryzie, nie?
A ja się...
A ja tak, co jest?
Ale skąd to się wzięło?
O cholera, to ten większy pająk.
On wam za plecami stał i się na mnie zjuszczył.
To jest ten większy pająk. Dupa, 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 dupa. Skąd ty go żeś tutaj przygarnęła, moja droga Madziu?
Stał za wami! Życie wam uratowałam.
Nie.
Dziękujemy.
No fucking way.
<laughs>
Aj, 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 nie tak to...
Osiem, siedem.
Nie, no nie podniesie nas Vertez, możesz sobie, możesz od razu się przytrzymać i poddać. Musimy tutaj się zawrócić po prostu.
Ja się tam popatrzę.
Man.
Dobra, biegnę tam do nas, bo daleko to nie było, ale...
Tak, już umarłam.
Ale... Nie mam pojęcia, skąd on się wyczasnął, bo to jest ten większy pajączek, a te większe pajączki są nie na nasze siły aktualnie.
<laughs> Dobra. No ja nawet nie dałam rady sobie przed nim uciec, bo no tak mnie gonił. Ja nie wiem jak. Jakim cudem. A ty wy bijecie tego, ja tam wam za plecy patrzę, a ten stoi i się gapi. Wyłaził spod tej takiej puszki czy z czegoś.
Trzeci bombardier, no weźcie!
No.
Chcieliście, to macie teraz, tak?
No ale no to musimy, no bo to tak, tak wiesz, no to mo- możemy, mo możemy zostać w bazie <laughs> i nagrywać odcinki z siedzenia w bazie.
Ja nie chciałem. <laughs>
Tak, będą te trudne sprawy.
Podcast z bazy.
Właśnie. Porozmawiamy sobie w bazie.
Tak. Potem możemy sobie zrobić, bo tutaj nawet chciałem kiedyś robić po podcasty, bo,
Jezu, jeszcze coś trzeszczy za mną.
bo są tutaj takie fotele.
Co mnie żre? To czerwone, dobra. O, taki podcast z fotela, no, czemu nie? I przy tym można byłoby jeść ciasteczka.
Zabiłeś te bombardiery wszystkie?
Nie, jeszcze jeden.
Dobra, teraz jeszcze tylko kwestia, żebym ja podlazła do tego plecaka tak, co by mnie ten pająk znowu.
Kurdwa, no nie, no larwa teraz, no co tu się kurna porobiło? My jesteśmy na jakim poziomie trudności, przepraszam najmocniej?
Aha, wy, wy się tu... Chciałeś łatwy.
No właśnie,
Jak klikałem, to było coś jakiś, nie wiem, coś w stylu koszmar?
<laughs> Nightmare? Dobra, mam wszystko.
to nie Diablo.
Mam wszystko.
Eee.
Aha, jeszcze się zbagowała ta, ta larwa, świetnie.
Larwa!
Mam ci jakoś pomóc? Aha.
Dobra, gdzie jest Vertez? Bo trzeba do niego iść jak najszybciej i ogólnie nie zebraliśmy...
O shit. Czemu ta larwa jest szalona?
Ja chcę tą wziąć strzałę.
Ej, za Ej, zablokowałem się.
Wziąłem.
O, Jesus.
Uwaga, bo tutaj będzie ten pająk. Pod tymi liściami, liśćmi.
No właśnie, on spod nich wylazł do was.
Także trzeba uważać. Kojarzysz, gdzie te bombardiery leżą w ogóle? Bo po, pozbierałeś się wszystkie?
Tak.
Aha, dobrze. A masz yy, strzelę bombardiera? W sensie...
Purpose, ja się boję do was iść.
Bar- chodź do nas, bo jest idealnie się zbagował.
Kto?
On się nie zbagował.
Bombardier. Jest dobrze.
Ja go robię jak mleko.
Zblokował nam się na tych, więc jest, jest git. Jest lesiosko.
Dobra.
Mówiąc krótko, część strzela bombardiera. Czy masz takie, ta, takich, takich rzeczy?
Eee, Cześć tarczówki, gruczoł tarczówki, wrzący gruczoł, grzybia narośl. Część strzela bombardiera razy pięć.
Pięknie. Mamy w takim razie razem siedem. Potrzebowalibyśmy, żeby zrobić drugi taki stojak, suszarkę, to potrzebowalibyśmy jeszcze z trzech, ale to może się po drodze jeszcze gdzieś kupi.
Nie wiem.
Yy, <laughs> dobra, możemy iść.
<laughs> A gdzie idziemy?
Idziemy do lasku dalej. Możecie za mną podążać.
Idę, idę.
Ile macie strzał?
Tutaj ja pozbierałem bardzo dużo, mam trzydzieści sześć.
Eee, czterdzieści siedem.
Ja mam pięć.
Ja muszę zjeść.
Gdzie? To chodź, Bartek.
<laughs> I tu gdzieś biega larwa, która ma jeden H P.
Poczekaj, poczekaj Madzia, stój, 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 stój.
Dosłownie mi uciekła.
My się musimy w ogóle trzymać w kupie, bo my cały czas w ogóle yy, popełniamy potworny błąd.
Ja uciekałam, bo pająka się bałam, który się sfokusował na mnie, więc odciągnęłam od was. Więc ja dobry uczynek dzisiaj zrobiłam.
Dobra.
Dziękuję za strzały.
Aha, shit.
Tutaj trzymajcie się mnie, bo tutaj mogą się pojawić w ogóle...
Jak tu ładnie.
Mogą się pojawić gdzieś... Yy, pająki to pal sześć, bo tu są słabsze pająki, ale komary. Więc fajnie by było, jakbyście się trzymali.
A komary też już znamy. <laughs>
Jakbyście się trzymali raczej mnie.
Myślę, że dlaczego mój drugi plecak leży gdzieś tam, tam.
Mhm.
Bartek, pamiętasz to miejsce? To tutaj w laboratorium zginąłeś kilka razy i tam na naszej grze, na naszej serii dalej leży twój plecak. <laughs> W tym laboratorium na górze tego drzewa.
<laughs> No to, to, to było bardzo przyjemne miejsce generalnie.
Dobra, e, trzeba szukać najlepiej, e, spróbujmy poszukać na ziemi, a jak nie będzie na ziemi, no to trzeba będzie wejść po te jagódki do góry. Widzę, że nie ma na ziemi, więc trzeba będzie wleźć po jagódki do góry.
A nie da się ich zestrzelić? Ktoś próbował?
Da się zestrzelić. Próbowaliśmy tutaj i da się jak najbardziej. Możesz strzelać. Madzia, gdzie ty jesteś?
Za tobą.
Aha, dobrze. Pięknie. No to musimy strzelać do jagódek, żeby nie włazić tam teraz
O, siekierka
No Bartosz już turla
specjalnie.
potrzebna. Ja nie mam siekierki, także zapraszam.
jedną. Ja mam siekierkę.
Ja też nie mam siekierki. A nie, mam siekierkę, dobra. Mam siekierkę.
Już. Cztery kawałki jagody.
No.
I musimy ich pozbierać naprawdę sporo. Żeby już nie mieć potem problemów, to trzeba teraz ich pozbierać kapkę więcej.
Mhm.
Także każdy niech zbiera jagódki.
Leci tutaj do mnie.
Zrobimy sobie sok z gumi jagód później?
Nope.
Hmm.
Tutaj na jagodzie, zapraszam.
Gdzie jesteś? A idę, idę, idę. O, to możemy, wiesz, zrobić kooperację. Ty będziesz zestrzeliwał, ja będę biła.
I tutaj też spada.
No i to jest bardzo dobry pomysł. A ja sobie będę tam...
Coś ty, jak ty ją spłaszczyłeś?
No jak, no jak pizgła o ziemię, to za przeproszeniem, to...
No, o, grawitacja. <laughs>
A poprzednie nie były takie.
<laughs> No, bo tu w miarę dobrze działa ta grawitacja i wiesz...
Mhm.
Ej, czekaj, bo popsułam.
Bo te były zdecydowanie wyżej.
Aha, okej. Dobra, zbijaj.
Dobra, tutaj widzę jakieś.
Ja mam już dziewięć.
Leci.
O, i widzisz, to jest ładną kuleczką. Przyznaj się, że na tamtych dwóch siadłeś.
<laughs>
<laughs> No.
Dobra, tam jeszcze przy wyjściu mamy kilka z tego co widzę. Musimy tak razem... Ile macie już kawałków?
Nie wiem.
Nie wiem.
Czekaj, zbieram. E. jedenaście, dwadzieścia jeden.
No to spokojnie już powolutku można...
Dobra, tamta nie spadnie.
Na początek powinno nam wystarczyć, chociaż sprawdzę jeszcze dokładnie.
Ale ta jeszcze spadnie.
Czekaj, bo nie mogę wyleźć na to.
Do maski gazowej ile jest nam potrzebne. Maska gazowa potrzebuje... Dlaczego ja byłem święcie przekonany, że my potrzebujemy skór z tego?
Bo byłeś przekonany o tym w innym aspekcie. Może być?
To jednak nie potrzebowaliśmy, wiecie?
Czego?
<laughs>
Jagódek czy bombardierów?
Nie potrzeb-, bombardierów potrzebujemy, ale no nie potrzebowaliśmy skóry. Ale dobra, to sobie przeanalizujemy, to inne rzeczy się pewnie odpalą. Dobra, możemy wracać w takim razie.
No.
<laughs> Sorry, taki jakiś tam. Wiecie.
No co to sobie zginęłam? No fajnie było.
Takie tam.
Albo wiecie co, bo tu jest scalak jeszcze. Podejdźmy po ten scalak, skoro już jesteśmy tak obok.
Gdzie?
Na mapie jest zaznaczony.
A co tam to, to takie czerwone pulsujące tam jest, ha?
Czerwone pulsujące, gdzie tym...
O tam, takie jakby kabelki?
A tak, to, to, no to bo tam na górze jest baza, ale to spokojnie, to będzie jeszcze, tam dotrzemy. Na razie chodźcie po ten scalak, bo nie wiem dlaczego w sumie tak. Zapamiętałem, że jest potrzebna skóra z, z jagody, a tu nie była potrzebna. Ale to też jest
A ja ci mówię, ty chciałeś sok z gumi jagód, no.
przyszłość, patrzę. Będziesz pani ma chciała machnąć pięterko, proszę, skórkę z jagody już przewidziałem.
Mhm. <laughs> A co, rodzinę powiększymy?
Tak. Dobra.
Pająk, pająk po prawej.
A, to mówię, te, te pająki to jeszcze tam pół biedy.
Mhm. To pająki, jasne. Już jednego dziś spotkałam.
Dobra, dawajcie go.
A?
Gnoja.
Nie mogę drapnąć?
Te pajączki to tam...
Pikaczęta. W porównaniu do tamtego, bo no...
Żak.
Tamto bydle to...
Całkiem nieźle leci, muszę przyznać.
No, no bo mówię, to, to są...
Myk, ustawka zrobiona, podziękowaliśmy panu.
Gorzej z tamtym, tym, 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 tym. Tamtemu byśmy na raczej na razie nie dali rady. Aha, już nie wspominając o głównym bossie tutaj, to, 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 to.
No ja tam tego nawet nie widziałem, także jest chyba spoko. Nie ma traumy żadnej.
Nie martw się, ja też nie widziałam, więc to mnie jeszcze czeka.
Tu gdzieś latały komary, więc uwaga. Piórek jeszcze nie ma, dobra.
Będę, będę szła za tobą, może cię pierwszego dopadną.
Aha, my musimy wleźć tam. Kurde, czy my wejdziemy tamtędy, dobra. Jak ktoś pragnie, to...
Można tego grzyba zbić?
Tak, jak najbardziej, nawet będzie później potrzebny. Więc jak masz ochotę, to możesz je w tym momencie ścinać i...
Wymaga narzędzia wyższego poziomu.
No tak, no tak, czyli drugiej... Aha, musimy przejść obok pająków. Kolejnych zresztą.
Już mówiłeś, że one są fajne.
A damy radę. Damy radę, jak się ładnie przeciśniecie, to nie trzeba będzie
Chyba się nie najuszczył jakiś na mnie.
z, z nimi walczyć. Tak, udało wam się.
No tak, tak nie do końca, jak patrzę na, na nasze
Pięknie.
Lewa, lewa, plecy twoje!
plecy.
Nie, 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 on...
Dobra, odpuścił, okej.
Zignorował?
On nie jest ten...
A co my tu mamy?
Agresywny. Idziemy po stalaczka.
Co tu jest?
Zabawki.
O, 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 ja tu chcę.
Tu jest science.
Tam science.
Chyba moje pierwsze.
Roll, so, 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 science. Dobra.
Co tam siepiesz?
Co, co kto robi? Co?
Patrz, pajączek!
O, o.
My z Vertezem w pajączki, no się bawimy.
Taki malutki? A, bo te pajączki tak, no.
Kilka, bo staminy nie mam w ogóle nic.
A ja w sumie już też nie. Pajęcze włókno.
Zapomniałem wam powiedzieć, że jak tutaj idziemy, żebyście zabrali ten.
Vertez, idziemy tu zobaczyć? Patrz. Ono tak świeci.
To jest ten bot niegrzeczny, ale on się zablokował.
Chcecie zobaczyć coś turbo creepy, to chodźcie.
A my możemy go wziąć?
O, one chcą nas zabić.
Czekaj, paralizatora bijemy.
Rozumiem. Bo tutaj są ciekawsze rzeczy. Dużo ciekawsze.
No zaraz przyjdziemy.
Tylko że zaraz może się tu pojawić jakiś y, przyjemniaczek.
Uch.
A tutaj dwa wielkie pająki obok was są, wiecie o tym?
No
Trzy.
No jeszcze nie.
co?
Trzy wielkie, a wy tu zostaliście. Czy moglibyście iść za mną?
Już idziemy, tato!
Bo nam zniknąłeś z oczu.
No, a na, naprawdę się czasami czuję jak tata na tej serii.
Szedłeś i nagle ciebie nie było. <laughs>
Dzieciaki, zostawcie, nie dotykać, kurna, chodźcie za mną.
Zbieraj, zbieraj doświadczenie. A pamiętaj, że my to te gorsze dzieci akurat.
Madzie zapraszamy jako pierwszą, żeby zobaczyła reakcję.
Dlaczego? Gdzie, tam?
No tam, do tej dziurki.
Nie mam pochodni, wiesz? Dlaczego to to takie ponadziewane? I t- ale, ale czekajcie, tu można części z mrówki pozbierać, są
To jest kult świętej mrówki.
Nie, tutaj, tu, tu, Madzia, tu, tu, tu.
potrzebne? No, ale tu jest pełno części z mrówków. A to?
Tu jest mały człowieczek, który zginął.
Receptura znaleziona przy zwłokach w jaskini pełnej mrówczych głów. Mały człowieczek.
Przyjemne miejsce, prawda?
Mi się podoba. O, patrz, to jest fajne!
<laughs> No tak.
Jakiegoś kolegę też kiedyś pomniejszyli, no.
Czyli co, czyli tutaj niby nam wróżą, że my umrzemy, tak?
No.
No.
<laughs>
I tak wszyscy umrzemy. Dobra.
O, tutaj jest jego namiot. <clears throat> Jego spalnia.
I, i był plecaczek.
Mnie zastanawia, dlaczego ja nie mam pochodni.
Do... Yy, bo mogła ci się zużyć, bo tu się...
Nie, tu jest moja pochodnia. Dobra, już znalazłam. Gdzie...
O kurna, prosto na pająka żem, żem wszedł.
Gdzieś bałagan miałam. To mszyca była, panie.
Dobra, tylko uwaga, bo tutaj na dole jest pają, pająk, a trzeba tam zejść, więc... Yy...
Jaki duży, jaki brzydki. A nie może naokoło?
No jak mnie... No można naokoło, ale... To... Chce nam się naokoło?
Nie wiem, jak uważasz. <laughs> Co się przylepiłeś?
No bo mnie chwycił w pajęczynę. No co za cham i prostak.
Pajęczynę.
Zresztą jak on się zjuszczył. On się na mnie juszczy, wiecie?
Ej, plecy, Madzia, Madzia.
Już uciekam. Nie wiem, co tam było. Co tam było? Aha, kolejny.
No pająk.
Najgorzej, że jestem w pajęczynie i nie mam jak tego teraz oderwać. O jest, oderwałem. Pytanie czy... Dobra.
Nie to, że ja cię siekierką walnęłam, tak?
Aha, tu jest kolejny.
Jest. Bartek się z nim bawi.
No musiałem, bo już atakował. <laughs>
Ale ty mi życie uratowałeś. A z tych pająków przynajmniej coś potrzebnego dostaniemy?
Tak. Coś, co nam się później bardzo przyda, bo yy, pajęczyna jest później bardzo w cenie.
Kostamina.
Także trzeba ją zbierać.
No ja mam jakieś pajęcze włókno jak coś.
No właśnie, to te pajęcze włókna są bardzo ważne.
Dobra. Zdychło.
Hehe.
No to, to, no to tego możemy... Z...
Ej, ten, a ten drugi już podszedł do nas.
No,
Ewentualnie do mnie, jak tu jeszcze. Dobra, jesteście.
możemy go sobie z góry spokojnie wypunktować, bo gość nic nam nie zrobi. <laughs>
No niech się patrzy. A co tam się świeci po prawej?
Laboratorium, ale tam na razie nie musimy iść. To tam właśnie zginął Vertez i... I tak już został.
Nieprawda. Po prostu nie poszedłem po itemki.
<laughs>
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 Nie mam strzał.
Na razie to ja nie, nie widzę pająka, bo strzały mi go zasłaniają.
No my nasze zamaskowane też nie tego nie wzięliśmy do tej pory.
<laughs> Jakie fajne oczki mi się zbagowały.
<laughs> Oczki.
No dobra, to co? To wracamy na chałupę.
Do domu. Fajnie.
My tu gadu gadu, a mi się chałupa pali.
A, a będzie coś nas jeszcze po drodze atakowało?
Tak.
Tak.
Aha.
Zawsze atakują.
Wszędzie cię wszystko chce zjeść.
W sumie. Kto tak daleko tu strzelał?
Najlepszy numer to jest taki, że y, przełączyła mi się kamera i za cholerę nie wiem, jak się wróci, wraca do poprzedniego stanu kamery.
No i rip. <laughs>
No dobra, będę miał first, per-, third person shootera.
A ja potrzebuję ten...
Mhm.
Ja wody potrzebuję.
No tylko nie pitaj.
Fej, to się moczę.
Mocz się mocz.
To z jakiej ty perspektywy grasz?
Z trzeciej osoby w tym momencie, bo mi się przełączyła w momencie, w którym wchodzisz w pajęczynę, to włącza ci się trzecioosobowa kamera, żebyś widziała i nie wróciła mi do,
No tak.
<laughs>
Aha, rozumiem.
do first person shootera. Trochę jest to upierdliwo męczące.
Ale za chwilę kończymy odcinek, to sobie ten... To sobie zmienisz jakoś.
Musi...
Ale dymy dzisiaj niezłe były tutaj.
No. No trzeba, no, najważniejsze to dokończyć tą suszarkę, zacząć suszyć mięso, bo to jest bardzo istotne, bo suszone mięso, słuchajcie, się nie psuje.
No.
Powiem wam, ostatnio kupiłem sobie suszoną wołowinę. Smaczna. Tylko później cały czas mi się kiełbaska z grilla odbijała.
<laughs>
Ale całkiem spoko. Jeżeli wam nie przeszkadza twarde mięso.
To to jest wioślarek.
Beef jerky.
Picie znalazłam, ojo! A ja tak potrzebowałam.
Najlepsze, że tutaj czasami są fajne bugi i ja też znalazłem picie.
Vertez, nie potrzebujesz?
Tylko że znalazłem picie pod wodą.
Czego nie potrzebuję?
Picia.
A w sumie mógłbym się napić.
To chodź, tutaj jest jeszcze jedna kropelka.
Idę, idę, idę.
Bo tym, w tej puszce zawsze jest picie. Ja na tą puszkę trafiłam.
Jop. Tylko że ono daje też jedzenie, tak nie, niewiele samej wody, więcej jedzenia.
Chwilka, bo korki na drodze.
<laughs>
<laughs> A, dziękuję.
Smacznego. E, a my, a my, a my, a my do domu, dobra.
A co tu się dzieje? Co to za kuleczka?
E, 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 pająk na drodze.
O! To pan Sasa Science tu robi.
No bo ana- analizowałem te.
Aż idę do was, co będę sama wracać. Zwłaszcza, że na pająki znowu trafiłam.
Mhm.
Czemu nagle w tej grze pojawiło się tyle pająków?
No właśnie tutaj czasem tak bywa, że nagle się robi...
Analizuję.
O, pięknie.
A ja mam coś do analizy? Nie. O, o tam łazi, tam, tam. Ale za to biedronki wyginęły.
Postarajcie się ominąć tego pająka.
Ja idę koło ciebie.
O, widzę go, idę, idę.
Ryjkowce są bardzo potrzebne, bo potrzebujemy tych yy, nosów ryjkowca.
Teraz nagle potrzebne, a jak ostatnio, ostatnio jak lałam, to powiedziałeś, że nie, że chodź dalej.
<laughs>
Weź się zdecyduj.
Nosy ryjkowca nam są potrzebne do maski gazowej.
Aha. O, jest biedronka. Chcesz biedronkę?
Nie, na razie może jej nie atakujmy. Ostatnio dostaliśmy niezły wpierdziel od niej, nie wiem, czy pamiętasz.
Ale jedną zabiliśmy.
Ewentualnie można byłoby próbować łukamy.
Od drugiej dostaliśmy. Trzeba byłoby... O, są te, te twoje ryjkowce.
Sorry.
Chyba się zawiodła troszkę, wiesz?
Sorry. Sorry, mrówka.
Tak się popatrzyła przynajmniej na ciebie.
Kurde, no idealnie wykorzystaliśmy. Fuck, nie chciałem tu wpadać.
<laughs> Tak właśnie pomyślałam, żebym tylko ja nie wpadła, może Purpose spadnie.
Wykorzystaliśmy dzień idealnie wręcz.
Tak.
Zachód słońca już, ale teraz idziemy dokończyć ten. Dobra, fajnie, idziemy dokończyć suszarkę. Trzeba postawić drugą suszarkę. Na jednej będziemy suszyć skórki, a na drugiej będziemy suszyć mięsko.
A skórki na co?
Yy, no, odpali nam się, jak już wiesz, że tak powiem, zrobimy, to yy, weź do, doładuj. W Vertezie.
Hmm.
Proszę bardzo.
Pięknie. To ja tutaj na, niestety muszę najpierw wrzucić mięsko, a skórki będziemy już y, następnego dnia suszyć, bo nie damy rady z drugiej suszarki, bo nie mamy bombardierów jeszcze tyle.
Można jagody powiesić. Jagody widziałam, można powiesić, dobra. I ja bym chciała tak, to, to, to mi niepotrzebne, to, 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 to jest moje, tego nie oddam, to oddam. Młotek, aha, topór, dobra.
Dobra, prymitywny sznur.
Już porządki jako takie tu zrobić też u siebie. To mi się nie powtarza, to zostawię, dobra. I teraz tak, ja chcę to, to.
Czy ktoś ma prymitywny sznur?
E, Madzia albo ktoś inny odłożył zepsute prawie że jedzenie do skrzyni.
Za...
Oj nie, bardzo duży błąd.
Jedzenia nie mam zepsutego. Po... Gdzie? Pokaż. To, to mój... Chyba że wcześniej ja odłożyłam i nie pamiętam.
To tak jak mówiłem, nie odkładajcie jedzenia zepsute, znaczy w ogóle jedzenia do skrzynek.
Tak, ja, ja pamiętam, że nie wolno. Ja mam dwa sznury prymitywne. No.
To dołóż do tego, do, do, do...
Dobra.
No to już dwa przywiązałam.
Znaczy zepsute nie jest, ale zaraz będzie zepsute. O, może tak.
Zaraz zobaczę, gdzie ty to je masz.
To trzeba je wyrzucić jak najdalej. Albo upiecz je, upiecz je po prostu, o.
A, tutaj jest, widzę. A to ja ostatnio pozostawiałam i mówiłam, że jest jedzenie, jakby kto potrzebował. Dobra, to ja to wezmę i wam upiekę. Będziecie mieli prawie świeży gulasz.
Prawie świeży.
A wiecie, że takiego nie da się upiec?
Nice, nice.
No bo już najprawdopodobniej jest upieczone. Dobra, to niech ktoś je szybko zje.
Poświęcę się!
<laughs>
<laughs> Dobra, ja, po...
Bartek, chcesz jedno?
e, ja właśnie wyrzucałem jedzenie zepsute, zepsute, zepsute.
Dobra, to sama sobie zjadłam.
Trochę dalej.
A właśnie, gdzie są moje bandaże? Szlak mi wszystkie bandaże trafił. Rękodzieło, prymitywny sznur, gdzie się bandaże robiło. Bandaż.
Mam jagodową skórę jedną, idę ją przeanalizować jeszcze na szybko.
Mhm.
Zrobię tak z pięć tych bandaży może.
Chyba już się nie da analizować.
A zobaczę.
Starczy mi, wystarczy z pięć. Dobra, gdzie jest ekwipunek? I ja bandaży moje chcę tu. O. A to ile ma jeszcze w zdrowotności? Gdzie to jest? A, tu mam jeszcze pół, dobra.
Jest owadzi młotek. Pięknie. I owa...
A co się robi owadzi młotkiem?
Owadzi młotek to jest drugiego poziomu już narzędzie, więc będzie można na przykład owadzim młotkiem rozwalać sobie, słuchajcie, ząbki.
Grzyby! Aha.
A ząbki są bardzo ważne, mleczaki.
No, przychodzi taka niby to pani i podkłada wam pieniądze za nie.
Tak, dokładnie. Wróżka zębuszka.
<laughs> Tak.
Idę zobaczyć, co potrzebujemy na owadzi młotek i chyba właśnie potrzebujemy na owadzi młotek, jeżeli dobrze kojarzę. Yy...
To jeszcze je tych sznurów trzy, to ja zrobię te trzy sznury.
I mamy już owadzi topór. Dobra, i potrzebujemy... Okej, okej, owadzi topór też już możemy zrobić. Super.
No, jakieś dziwne rzeczy chcesz tu robić. Potrzebne są trzy części bombardiera. Czy my to mamy?
Yy, do czego? Do owadziego toporu, tak?
Nie, do tego, co tam postawiłeś.
To też. Musimy iść... W następnym odcinku skoczymy na bombardiery. I tam...
A ty chciałeś te, no seryjkowca jest pięć.
Dobrze, to spokojnie. No, mamy, wiesz, no, mamy plany na, na pełno odcinków w takim razie, bo to, to jest najważniejsze.
To dobrze, zaraz drugi nagramy.
Owadzi topór musimy jutro zrobić, czyli potrzebujemy dużo bombardierów i owadzi młotek, czyli potrzebujemy tarczówek.
Dobra, ja mam jeszcze zasadnicze.
Cieszy mnie to, że wszystko planujecie sami.
No właśnie, ja miałam mówić, gdzie Bartek wsiąkł.
A gdzieś ty polas?
O, tam gdzieś siedzi. A po coś ty tam wlazł?
Ja tu jestem y, nocny strażnik.
A, na czujce stoisz, dobrze, stój na czujce.
Tak.
Przyda się.
I jeszcze nam...
Coś się tu nam słyszy, słyszy. Co, co to jest? Co to ma być?
Proszę się odsunąć, bo nie postawię.
No przecież działa.
I jeszcze to musimy zrobić.
Nic, nic nie mam na to.
No to wszystko to mamy w...
A skąd się bierze glinę?
Glinę? Z, no, z glinowni. <laughs> W sensie, no i są miejsca.
Ale ten, na te tego z, z żołędzia my powinniśmy mieć. Dwa sznury mogę zrobić.
No i już, no to potrzebujemy tylko gliny. I będziemy mogli przerabiać.
A sznur zrobiłeś? Czy ja mam zrobić?
Sznur jeszcze nie, ale zaraz też mogę zrobić spokojnie.
Bo właśnie nie wiem, kto ma robić, ty czy ja, żeby mi potem w ekwipunku nie zaległo.
No możesz zrobić, możesz zrobić, możesz zrobić.
Dobra, to ci zrobię. A, nie, nie mam włókna roślinnego. Nie ma już w ogóle?
<laughs> No już się skończyło trochę tak jakby.
No to, no to jeszcze na zbiory trzeba pójść.
No to spokojnie, to już w następnym odcineczku sobie pójdziemy.
Dobrze. Dobrze, dobra, no to w takim razie my zaraz spać idziemy, a na razie będziemy kończyć ten odcinek. Ze mną był Bartek.
Byłem, cześć!
I był Marcin.
No byłem, cześć.
I byłam sobie ja, tak więc trzymajcie się, no i cześć.
Pa!